Mere, jest czterdziesta piąta minuta, stoisz trzydzieści metrów od bramki, decydujesz się na strzał, ładujesz bramę naprawdę kapitalną. Co jest w głowie piłkarza w takim momencie?
E, dziękuję. E, najpierw e, Goku dał, e, bardzo dobro at- ataku, atakowali bardzo i Goku dał dobry pas. E, Widziałem, że mamy miejsce i widziałem, że bramkarz był trochę, trochę przodu. I zdecydowałem, że strzelać i strzelałem najważniejszy gol. I cieszę się oczywiście. I najważniejsze, że w końcu mamy trzy punkty. To jest najważniejsze dla nas teraz.
No kamień chyba spadł z serca, mo-, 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 mogłeś powiedzieć głośne uff po takim strzale. Jeszcze do szatni, chyba nic lepszego nie mogło nam się przydarzyć.
Oczywiście, jak powiedziałem, że cieszymy, cieszymy i musimy iść dalej, tak? Jeszcze cztery mecze mamy i bardzo ważny mecz będzie i musimy iść dalej, tak? I trzymać e, kciuki oczywiście i z kibicami oczywiście, bez kibicami nie możemy, naprawdę, piłka nożna jest z kibicami i ja, ja mam nadzieję, że damy radę i awans, awans, najpierw w baraże gramy i potem awansujemy.
Powiem Ci tak, y, dobre głosy nas dochodzą z Opola, tam Odra przegrała, znam Ciebie też, wiem, że bardzo ważne jest dla Ciebie, żeby na trybunach było głośno, żeby był głośny doping, także bardzo proszę Cię, zaproś kibiców na nasz nadchodzący mecz z Zagłębiem Sosnowiec.
Oczywiście, jak powiedziałem, bez kibicami nie możemy zagrać i zapraszamy wszystkich na mecz Zagłębie Sosnowiec i jak powiedziałem, najważniejszy mecz teraz i musimy wygrać ten mecz.
Dzięki, dziadzia.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.